Elo, elo, z tej strony Iglasty LEGO. Dzisiaj kolejny luźny vlog i jak na pewno wiecie, w ten poniedziałek na Cartoon Network pojawi się 12. sezon LEGO Ninjago. Ja już się nie mogę doczekać, na pewno będzie bardzo fajny. I jeszcze, jak pewnie wiecie, to też na przykład pojawiła się animacja z LEGO Star Wars Hello There i z LEGO Star Wars High Ground, bo widzę, że raczej podobają wam się takie odwzorowywanie scenek z Gwiezdnych Wojen. W tym tygodniu też się pojawi taki filmik właśnie odwzorowanie takiej bardzo popularnej scenki z Gwiezdnych Wojen. Na razie nie powiem wam, o jakiej to będzie scence. I pojawi się też w tym tygodniu recenzja takiego zestawu z LEGO. Nie powiem wam jeszcze z jakiej serii, ale powiem, że na pewno pojawi się też taka recenzja. Ale przejdźmy już do drugiej części tego filmu. A drugą częścią tego filmu jest magazyn LEGO Explorer. Tak, wczoraj właśnie wyszedł ten pierwszy numer tego magazynu. I powiem wam, że jest on naprawdę bardzo fajny. W środku można znaleźć dużo ciekawych rzeczy i nie jest to tak jak w klasycznych magazynach, czyli komiks i jakieś zagadki, tylko jest tutaj naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Jak to też jest w luźnych vlogach, że głównie że po prostu pokazuje, co będzie w następnym numerze tego magazynu, co będzie w następnym numerze jakiegoś magazynu i pokazuje dodatek. W następnym numerze magazynu LEGO Explorer będzie taka ośmiornica i przyznam, że wygląda ona ciekawie. I następny numer magazynu LEGO Explorer, jak tutaj już widzicie, pojawi się 18 sierpnia. I będziemy tutaj pewnie coś o, i będzie tutaj o głębinach morskich, odkryj świat morskich głębin. Więc wygląda to, więc następny numer też, raczej następny numer też pewnie kupię, ale przejdźmy do dodatku w tym numerze. Jest to tutaj taki polibag, jak widzicie. Nawet ma tutaj swój numer katalogowy, czyli 11938. I właśnie ten robot jest zapakowany w taki polibag, ale przejdźmy sobie do tego właśnie robota. Jest tutaj też parę takich elementów zapasowych, jak widzicie, ale sam robot tak się prezentuje i wygląda on naprawdę fajnie. Jest on na tutaj takich gąsienicach.
I też gdy obraca się jego głową, to wtedy obracają się jego ręce. I te ręce są zrobione na zawiasach kulkowych. Można nimi ruszać w różne strony. W środku, tutaj też ten robot ma taką skrzynkę i w środku tej skrzynki jest taki pilot do sterowania tym robotem. Tutaj tak się prezentuje od góry. Wygląda naprawdę ciekawie. I wystawię ocenę teraz temu robotowi. Jest to robot Ed, tak ma na imię, robot Ed. I ocena tego polibaga to 10 na 10. Tak, ten robot mi się naprawdę podoba. Też tak fajnie wygląda, że tutaj takie oczka ma. Naprawdę ciekawie wygląda. Magazyn mi się podoba. Czekam na jego kolejne numery i jeszcze wspomnę, że jego cena to 13 zł. I jest on od wydawnictwa Egmont. Naprawdę bardzo mi się podoba ten magazyn LEGO Explorer. I więc co? Na dzisiaj to tyle. Cześć i pa!